Obczajcie to. Jest wieczór. Prawie godzina dwudziesta druga. A ja sobie siedzę i zdjęcia obrabiam. Na MacBooku Pro. Jeszcze z i siedem, więc okej, to jest nie najnowsza specyfikacja, ale to była jedna z mocniejszych konstrukcji swego czasu z dyskiem pięćset dwanaście giga, z szesnaście giga ramu. I to jest nadal jeden z laptopów polecanych dla twórców. A zobaczcie to. Głupie usuwanie szumu zajeżdża go całkowicie. Tu nie ma nawet wcale dużo aplikacji otwartych w tle. A ja nie jestem w stanie odpalić porządnie nawet strony. Zobaczcie, jak to, zobaczcie to, jak to się zamyka, jak to się ładuje. To jest wcześniej wczytana strona. Czajcie to? Czajcie, jak to gówno chodzi? Proszę, jakbym chciał otworzyć nową zakładkę. W tle jest tylko redukcja szumu w Lightroomie. Tak? Ile trzeba czekać na ten szajs? Myśli, myśli, myśli. I najlepsze w tym wszystkim, że teraz i tak muszę w zasadzie to zamknąć, tak? I muszę czekać, aż komputer łaskawie przemieli. No oczywiście teraz pół minuty, zanim się zminimalizuje, bo jakbym tego nie zrobił, to za chwilę Lightroom wywali mi błąd, bo za mało pamięci, bo szesnaście giga mu za mało do jednego działania. A przy tym jest gorąco jak cholera, od dołu go dotknąć nie idzie, a z tyłu tą chusteczkę, tak, luźna, to za chwilę zwieje. A ja potem, jak nagrywam moją własną opinię na temat mojego własnego sprzętu na podstawowym kanale, to słyszę, że albo nie umiem korzystać z komputera, bo przecież głównie pracuję, czy pracowałem na Windows, albo w sumie to, to nie wiem, a na ogół to po prostu nie jest mój sprzęt i się nie znam. Nie dziwcie się mi proszę potem, że jak słyszę gdzieś, że MacBook to sprzęt dla twórców i w ogóle, to mnie skręca. A i żeby nie było, miałem MacBooka Air z M jeden, yy, już nie mam i szczerze mówiąc nie wiem, ile ktoś by mi musiał zapłacić, żebym kupił kolejnego Maca. Szajs. Totalny szajs.